W ramach przedmiotu Podstawy biometrii stworzyliśmy system służący do identyfikacji osoby na podstawie głosu. Jak działa nasza aplikacja? Na podstawie nagrania głosu identyfikuje ona, do kogo ten głos należy. Próbka głosu może być pobrana z pliku albo nagrana przez aplikację. Z tej próbki obliczane są pierwsze 40 parametry melcepstralne, na podstawie których odbywa się klasyfikacja za pomocą sztucznej sieci neuronowej. Na koniec sieć zwraca wynik w postaci imienia zidentyfikowanej osoby. Czym są parametry melcepstralne? Są to parametry, które są szeroko stosowane w akustyce mowy oraz w kompresji sygnałów fonicznych. Powstają one z cepstrum sygnału przedstawionego w skali melowej. Do identyfikacji osób stworzyliśmy bazę krótkich nagrań od 19 chętnych osób. Skorzystaliśmy z różnych modeli sztucznej inteligencji, spośród których najlepszy wynik uzyskała sieć neuronowa. Jej skuteczność wynosi ponad 97%. Zapraszam do demonstracji aplikacji. Tak prezentuje się nasza aplikacja. Można nagrać głos lub importować nagranie z pliku. Zobaczmy, jak poradzi sobie nasza aplikacja dla mojego głosu. 5, 4, 3, 2, 1. Udało się. Przejdźmy teraz do importu pliku audio. Posłuchajmy najpierw nagrania Ani.
Miłego dnia.
Zobaczmy, jak aplikacja teraz sobie poradzi. Udało się. Jak widać, nasza aplikacja świetnie sobie radzi. Dziękujemy za uwagę.